Miło Was widzieć.
Dziękujemy wzajemnie.
Szanowni Państwo, kolejny ciekawy, ale i pracowity dzień. Rano zaczęliśmy jak zwykle od spotkania z krajami bałtyckimi. Jest to już pewnego rodzaju dobry zwyczaj, wypracowana metoda ustalania również stanowisk. Potem to skutkuje zresztą przy dużej zbieżności poglądów również i na posiedzeniu Rady. Rada kilka tematów dla Polski ważnych. Przede wszystkim relacje rolnictwa i klimatu i środowiska, bo niewątpliwie interakcja między klimatem a środowiskiem jest i w jedną, i w drugą stronę. Rolnictwo w jakiś sposób wpływa na klimat, ale jednocześnie od tego klimatu jest zależne, o czym świadczą choćby susze czy inne anomalia pogodowe. Tu właściwie zbieżność w komisji jest duża, ponieważ nikt nie kwestionuje tych ambitnych spraw związanych z klimatem. Jest przekonanie, że rolnictwo musi wziąć na siebie współodpowiedzialność za rozwiązywanie problemów klimatycznych. Mało, że jest jednym z elementów rozwiązania problemów klimatycznych, ale jednocześnie, jeżeli rolnictwo ma na siebie przyjmować nowe dodatkowe zobowiąza- zobowiązania, to również jednak cały czas w tle jest wielkość budżetu. I właściwie większość ministrów podziela również moje zdanie, że trudno mówić o jakiejś liście działań, które powinny być finansowane ze wspólnej polityki rolnej, kiedy nie mamy przekonania, jaki będzie budżet, jakie będą wieloletnie ramy finansowe. Komisja, nie, nie komisja, prezydencja przedstawiła pewną listę działań. To jest dobry punkt do, do dyskusji. Natomiast zarówno ja, jak i jeszcze inni ministrowie podkreślali, że i płatności podstawowe powinny być uwzględnione na tej liście, dopłaty do obszarów o niekorzystnych warunkach, ale również pewne szczegółowe płatności związane czy z dyrektywą wodną, czy z Naturą dwa tysiące. Również przedstawiliśmy z krajami bałtyckimi stanowisko, taką deklarację, która była kilkanaście dni temu podpisana w Tartu w Estonii, o potrzebie finansowania również wapnowania, nie jako nawożenia zwiększającego plony, ale jako działania, które na glebach mineralnych zakwaszających jest naturalnym sposobem również zwiększenia sekwestracji dwutlenku węgla, poprawienia pochłaniania gazów cieplarnianych. Więc będą dalej toczyły się rozmowy. Wydaje się, że tutaj jest możliwość znalezienia jakiegoś kompromisu. Zresztą prezydencja zaproponowała, żeby jakąś jedną kwotą, jakimś jednym procentem określić, ile będziemy w ramach wspólnej polityki rolnej zarówno pierwszego, jak i drugiego filara wydawać na sprawy związane z klimatem. Może nie jest to sprawa zła i warunkowo to poparłem, ale jednak no, najpierw trzeba wiedzieć procent od czego, od jakiej kwoty, od jakiej wielkości środków dedykowanych wspólnej polityce rolnej. Dopiero wtedy możemy mówić o jakiejś, jakiejś kwocie, o jakimś procencie. Zresztą ministrowie podkreślali również, że tu jest potrzebna pewna elastyczność, a nie arbitralne narzucenie zarówno tej kwoty, ale również jakie działania powinny być podjęte. Różnica między krajami skandynawskimi a południem Europy, również ze wschodu na zachód, jest bardzo duża i kraje członkowskie, ministrowie rolnictwa zdaje się lepiej wiedzą, jakie potrzeby należy finansować, które byłyby przydatne dla środowiska. Drugi temat dotyczący okresów przejściowych, bo opóźnienie negocjacji wieloletnich ram finansowych powoduje, że trudno w tej chwili mówić, jaki będzie budżet dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a rok dwudziesty musi być finansowany ze środków następnej perspektywy finansowej. I tutaj z zadowoleniem przyjmujemy propozycję Komisji Europejskiej, żeby podawać nie procent czegoś, czego nie znamy, tylko określoną kwotę, która jest bliska polskich wyliczeń tych płatności, które były w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Trochę jest to mniej niż się spodziewaliśmy, ale jednak ważniejsze jest to, żeby to rozporządzenie zostało przyjęte do końca roku, żeby nie było luki prawnej, bo jest potrzebna pewna pewność dla rolników, pewność prawna finansowania w dwudziestym roku. Tu również padły deklaracje ze strony komisarza Hogana, że będą pracować zespoły robocze, które te wszystkie sprawy szczegółowe będą wyjaśniać. Następny obszar to już są sprawy, które są zgłaszane przez poszczególne kraje. Ja zgłosiłem problem nadmiernego naszym zdaniem importu kukurydzy z Ukrainy do Polski. sześćdziesiąt procent eksportowanej z Ukrainy kukurydzy trafia do Polski. Ona jest tańsza ze względu i na klimat, i na wysoką jakąś glebę, te czarnoziemy ukraińskie, tańszą siłę roboczą. Natomiast bardzo mocno to komplikuje sytuację na rynku zbóż w Polsce. To dotyczy zarówno kukurydzy, jak i innych zbóż, również między innymi gryki. Komisarz przedstawił, że w skali Europy to nie jest problem istotny, ponieważ import około dwustu sześćdziesięciu tysięcy ton w tym roku kukurydzy ukraińskiej wynosi, to jest mniej więcej jeden procent importu kukurydzy w ramach Unii Europejskiej, czyli w liczbach bezwzględnych nie są to jakieś istotne importy, ale z faktu, że Polska jest krajem granicznym, koszty transportu do Polski są najniższe w ramach Unii Europejskiej, to dla nas jest to, jest to problem. No, komisja przyjęła to do wiadomości. Wiele krajów nas poparło, krajów, które mają podobny problem, i Węgrzy, i Czesi, i Rumuni, mówiąc, że oni również obawiają się tego zagrożenia ze strony zbóż ukraińskich. Przy okazji tego punktu, wcześniej prosząc prezydencję, przedstawiłem informację, która Była sygnalizowana przez część ministrów, mianowicie nowych przypadków afrykańskiego pomoru świń na zachodzie Polski. Przypomnę Państwu, że czternastego listopada, pięć dni temu, został potwierdzony przypadek afrykańskiego pomoru upadłego dzika w województwie lubuskim. Po dwóch dniach, niedaleko, kilka kilometrów dalej, został również potwierdzony drugi przypadek afrykańskiego pomoru u dzików.